Teraz chciałbym z Wami wrócić na chwilę jeszcze do tych przycisków i tego Ripple Effect. E, tutaj zrobiliśmy to w zwykłym JavaScriptie, ale powiem Wam szczerze, że ogólnie większość rzeczy, które będziemy robić w WordPressie, raczej będziemy chcieli robić w jQuery, ponieważ twórcy jQuery starają się zrobić to w taki sposób, żeby to wszystko działało na wszystkich przeglądarkach i automatycznie dobierają właśnie składnie JavaScript, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, więc yy, korzystając z jQuery raczej nie musimy się przejmować o to, że coś na innych przeglądarkach nie będzie działać i tak dalej. A w JavaScriptie takie coś jest możliwe. Na przykład to też, że zrobiliśmy to, żeby nie działało to na przykład na górze, na dole i tak dalej, tylko po prostu po środku przycisku. A w jQuery o coś takiego nie musimy się do końca martwić. Więc wróćmy sobie tutaj i pozmieniajmy ten nasz cały kod tak, żeby to działało w jQuery. Czyli pierwsze, co musimy zrobić, to tak naprawdę musimy tutaj sobie dodać u góry jQuery. Teraz wpiszemy sobie function, czyli dodajemy po prostu to, co zawsze, tak, żeby stwierdzić, że to jest jQuery. Teraz tutaj przechodzimy sobie i dodajemy nawias klamrowy. No i tutaj we wnętrzu będziemy dodawać całą resztę. Od czego zaczynamy? Tutaj stworzyliśmy sobie zmienną buttons i przypisaliśmy do tego wszystkie elementy, które mają tą klasę. W jQuery nie ma potrzeby robienia czegoś takiego. Zobaczcie, tutaj możemy sobie od razu dodać dolca i tutaj będziemy wyszukiwać właśnie tą klasę, więc ja sobie to skopiuję, wkleję sobie to tutaj. Czyli tutaj y, znajdujemy wszystkie te elementy z tą klasą. Następnie od razu sobie przelecimy i powiemy, że dla każdego ma się coś stać, czyli tutaj od razu już przechodzimy do tej porcji. Tyle, że w jQuery nie, nie działa for each, tyle, że tutaj wpisujemy po prostu each. I tutaj y, dodamy sobie funkcję, czyli wpisujemy function, otwieramy sobie nawias. Tutaj moglibyśmy przekazać jakiś parametr, żeby nam się indeksy później pokazywały, ale akurat teraz y, nie ma takiej potrzeby, więc tu od razu dodajemy nawias klamrowy, przechodzimy i teraz tu w środku będziemy też dla każdego elementu coś dodawać. I co my tu chcemy dodawać? No, do każdego tego elementu, który znajdziemy, czyli dodajemy sobie dolar i this, czyli dla każdego tego elementu, chcemy usunąć klasy, prawda? Tak samo jak tutaj y, przypisywaliśmy tą klasę, dzięki czemu wszystkie inne usunęliśmy, więc tutaj sobie skorzystamy najpierw z takiej y, funkcji jak remove class po to, żeby usunąć klasy. Tu moglibyśmy dodać jakiś argument, którą klasę chcemy usunąć, ale my chcemy wszystkie, więc po prostu robimy to w ten sposób. No i jak już usuniemy, to dodajmy sobie naszą klasę, czyli dajemy add class i tutaj chcemy dodać klasę P B T N. Jak widzicie, w jQuery fajne jest to, że to tak sobie łączymy jedno po drugim fajnie i e, zajmuje nam to trochę mniej miejsca, takie jakby. Dobra, czyli usunęliśmy klasę, dodaliśmy swoją, więc teraz chcemy dodać event listener, tak? Czyli dajemy sobie dalej kropkę, łączymy dalej, no i dodajemy klika. A co w kliku ma się stać? Co ma się w tym listenerze wydziać? No to dajemy sobie nawias i wpisujemy funkcję, która ma się wykonać. Czyli dajemy function, no tutaj chcemy przekazać sobie argument e, tak jak miało to miejsce tutaj na dole, tak samo. Otwieramy sobie nawias klamrowy, no i teraz może tutaj za duże te przerwy porobiłem. Teraz tutaj w środku będziemy wpisywać to, co ma się stać po kliknięciu. I co ma się stać nam tutaj po tym kliknięciu? No chcemy dodać y, ten element span, tak? Czyli tutaj tak naprawdę moglibyśmy sobie to skopiować, wkleić tutaj, tyle że żeby to było jQuery, to ja tutaj może dodam jeszcze dolara i tu na końcu zamkniemy sobie to. Jak już to zamkniemy, to od razu do tego możemy dodać klasę, tak jak tutaj to robimy. Tak samo tutaj możemy od razu wpisać add class i tu ma być klasa P B T N span. Wklejmy sobie to. Teraz mm, w jQuery mamy taką specjalną funkcję, która oblicza nam offsety, czyli tak jak tutaj mieliśmy offset left, offset top, tak samo y, tutaj możemy to zrobić. Więc ja stworzę sobie osobną zmienną, nazwę to offset, to się równa, teraz dajemy dolar i y, oczywiście ten offset chcemy mm, liczyć do tego elementu, do tego przycisku, tak, czyli do this. Wpisujemy sobie więc this i tutaj y, wybieramy tą funkcję offset. I w tej funkcji offset będziemy mieć zarówno offset z lewej strony, jak i z góry, więc zaraz się do tego odniesiemy. No i jak już mamy te offsety, to może ja zrezygnuję tutaj z tego, z tych dwóch linii kodu i od razu je y, zawrę tutaj w, w, no, poniżej. Czyli teraz chcemy tworzyć nasz ripple i przypisać mu styl lewy i od góry. Możemy dodać sobie ripples, a następnie tutaj w jQuery robimy to troszkę inaczej, czyli nie dajemy style left, tylko dajemy C S S i teraz wewnątrz podajemy left, a po przecinku podajemy wartość, czyli tutaj będziemy chcieli sobie zrobić to samo co tu, czyli dajemy sobie e, następnie Page X odjąć. No i chcemy tutaj skorzystać z tego offsetu, więc wpisujemy sobie offset, a następnie y, tutaj mamy lewą, czyli wpiszemy sobie left. Dajemy średnik i pod spodem zrobimy to samo dla góry. W jQuery nie będziemy robić tego samego, co było tutaj, że sprawdzaliśmy wysokość naszego przycisku i połowę z tego robiliśmy. Tutaj normalnie będziemy sobie liczyć odległości, czyli tam, gdzie klikniemy, tam powinien nam się ten ripple pokazać. Tutaj dajemy y, top i tutaj offset też dajemy top. I tu oczywiście page ma być Y, tak? Bo tu od góry będziemy liczyć. Dobra, co dalej mamy zrobić? Mamy tutaj, mamy dołączyć te ripples do naszego przycisku. No to już, dajemy sobie y, this, bo odnosimy się do tego. Następnie dajemy append, tutaj nie ma już append child, tylko zwykłe append i dajemy sobie ripples. No i na koniec, w sumie to już tu na koniec możemy sobie to skopiować, to powinno zadziałać, więc dajemy sobie kontrol C, kontrol V i to by było na tyle. To już możemy usunąć. Zapiszemy sobie, no i wróćmy na naszą stronę. Odświeżymy sobie, pamiętajcie czasem Shift F pięć, żeby wyczyścić przeglądarkę i klikamy. No i zobaczcie, wszystko działa i działa nam też od góry i od dołu, z każdej strony. Strona główna, cyk, super. Jak widzicie, przerobiliśmy nasz kod na jQuery i powiem Wam, że to jest preferowany sposób, ponieważ tak jak już Wam wspomniałem, jQuery zazwyczaj stara się zadbać o te rzeczy, o których my nie myślimy i jest dużo, nie wiem czy prostszy, wydaje mi się, że tak, ale na pewno jest bardziej taki wszechstronny i dzięki temu nasz kod będzie bardziej uniwersalny. Dlatego też w większości przypadków właśnie będziemy korzystać z jQuery, a nie czystego JavaScriptu.